Me and Matthew have a good relationship now, but during my pregnancy, I found out that Matthew was flirting with one of my friends who is also named Haley.
Między mną a Matthew jest okej, ale kiedy byłam w ciąży, flirtował z moją przyjaciółką, Hailey.
Like, there's something I wanna tell you, but I don't want you to get upset.
Muszę ci coś powiedzieć.
Matthew's been texting me since like nine this morning.
Matthew wypisuje do mnie od rana.
Looks like he got a crush on my friend.
Leci na ciebie.
He likes you.
And I was
Podobasz mu się.
So, like, what should we do from here on out?
Co zrobimy?
Like, are we gonna confront him?
Pogadamy z nim?
Yeah, I am, because I'm not, I can't keep it to myself.
Nie mogę udawać, że nie wiem.
Have you ever cheated on me before?
Zdradziłeś mnie?
Do you not love me anymore, or what is it?
Już mnie nie kochasz?
Like, I'm carrying your child and you're gonna cheat on me?
Urodzę ci dziecko.
I was with them from when I was fourteen years old to sixteen years old, so I thought we were gonna be together forever, as every teenager thinks.
Byłam z nim od czternastego roku życia i myślałam, że już zawsze będziemy parą. Dwa tygodnie po narodzinach Kinsley Matthew ze mną zerwał i zaczął się spotykać z Hailey.
But two weeks after Kinsley was born, Matthew broke up with me and same day was hanging out with Haley too. Yeah. <laughs> I was really upset because she was supposed to be my good friend.
Bardzo to przeżyłam, bo poczułam się zdradzona przez nich oboje.
And at the tell-all last year, Matthew and Haley basically said the worst news that I could hear.
A podczas odcinka specjalnego ogłosili coś ważnego.
So is there anything else you want to tell us?
Chcecie nam coś powiedzieć?
Whether anyone likes it or not, haters are about to start hating.
Hejterzy będą mieli używanie.
Me and Matthew, we are eight weeks pregnant, so.
Jestem w ósmym tygodniu ciąży.
It made me upset because I was with him for two years.
Dwa lata związku, a on zrobił dziecko innej.
I know that I'm better off without him.
Wiem, że bez niego jest mi lepiej, ale to wciąż boli.
It just kinda hurt a lot. Three months after the tell-all, Matthew and Haley, they broke up.
Rozstali się po trzech miesiącach i znowu zaczął się koło mnie kręcić.
So then Matthew started coming around more.
Well, it's funny. I was telling Haley the other day, and she's like, Matthew's just so deeply hurt, Mom.
Hailey jest młoda, ma dobre serce i się nad nim lituje. Ja nie.
And I'm like, Haley, all I can say to you, and this might sound mean, but I firmly believe in karma.
Może to zabrzmi złośliwie, ale wierzę w karmę. Los mu odpłaca pięknym za nadobne.